Cukierek.
I gotowe.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze chwilka. Chcę go oddać w życzliwe ręce. Bardzo proszę, pani Petitpois.
O, nie ma mowy. Mam już kanarka. Sądzę, że to nie byłby najlepszy duet.
Mogę go wziąć?
Dobrze. E, obiecaj się nim dobrze opiekować.
Dobrze. <laughs> Jaki on miły. Ma jakieś imię?
Właściwie nie pomyślałem jeszcze o tym. Możesz go nazwać jak chcesz.
Eee... Nazwę go Cukierek.
A rodzice na pewno się zgodzą.
Jasne, założę się, że mama będzie zachwycona. <laughs> Hmm.
Wykluczone. Powiedziałam wyraźnie, żadnych zwierzaków w domu.
Ale czemu?
Masz odpowiedź.
Hmm. To niesprawiedliwe. Rodzice kolegów na pewno by się zgodzili.
Świetnie, w takim razie oddaj go któremuś z kolegów.
Ale...
I pośpiesz się, już nakrywam do stołu.
Nie chcę o tym słyszeć.
E?
Przykro mi, może poproś Alcesta.
Znasz moich rodziców. Musi być jakieś inne wyjście. A? Moja kanapka! Głupi jest ten twój kot, wiesz?
Mm. Masz rację, znajdę inne wyjście.
Wspaniały, trochę herlawy. A, ale jest fajny.
A twoi rodzice myślisz, że się zgodzą?
Spróbowaliby nie. Zgadzają się na wszystko, o czym zamarzę.
Syneczku, przecież wiesz, że tata też nie byłby zadowolony.
Witam, witam.
Mm?
E, ej, Gagatku, coś nie tak? Masz jakieś zmartwienie?
Mm?
Kogóż to niesie o tej porze?
Dzień dobry.
Kleofas?
Euzebiusz mi go dał, ale dostałem karę i nie mogę go zatrzymać.
Zobaczcie, co dostałem od Kleofasa. Dobry pomysł, no nie? Mm.
Tak!
Nie?
To jest zupełnie bez sensu. Musimy go oddać.
Nie mam wyboru, mama się uparła i koniec.
Przecież nie wolno kota trzymać w sklepie. Jestem pewien, że czeka go bardzo smutny los.
Biedny cukierku, musimy cię uratować.
Hmm, wziąłbym go do siebie, ale moi rodzice uznają jedynie zwierzęta rasowe.
Mógłby zamieszkać w naszej szopce, przy łące.
Tak, Ludwiniu, jesteś genialna.
Świeże mleczko, żeby kocie rosło.
Ja mam konfiturę, bardzo dobrze działa.
Koty nie lubią konfitur.
A ten uwielbia.
Musi pospać. Czy ktoś idzie zagrać?
E, wynocha!
Cukierek!
Zniknął! Trzeba go szukać, musi gdzieś być blisko.
Podzielmy się na grupy. Mikołaj i ja biegniemy tędy.
Gottfried, Kleofas, za mną!
Alcest, za mną!
Hmm.
Cukierku, gdzie jesteś?
Może nie rozpoznaje swojego imienia. Koci język jest całkiem inny niż nasz.
Dobrze, możesz trochę pomiauczeć.
Yy, miau, miau.
Przestań, ja to zrobię. W naśladowaniu jestem najlepszy. Miau. Miau.
To ty przestań, skrzeczysz jak drzwi od garażu, baranie.
Kto jest baranem? Ja?
Cii, słuchaj. Udało się, usłyszał. Miau, miau.
Miau. Miau.
Miau.
Miau. Miau. Miau.
Miau.
O, to ty?
Czyżbyśmy mieli ten sam pomysł?
Byliśmy już wszędzie, przepadł bez śladu.
My też wracamy z niczym.
Zmykaj stąd! Szybciutko!
To cukierek!
Mądrala poszedł prosto do sklepu, moja szkoła, wiedziałem.
Cukierku!
Cukierku!
Cukierku! Chodź, chodź, nie uciekaj!
Cukierek, chodź, kotku!
No kto idzie do szkoły, jeśli koniecznie nie musi? Jest głupi jak Ananiasz.
Trzeba przyjść jutro wcześnie rano.
No ja się zmywam, zaraz mam obiad.
Ja chyba też.
Biedny cukierek. Całą noc zupełnie sam. Chłopaki, szybko!
Spokojnie. Hmm, jacy chętni do nauki.
Żeby tylko tam był.
Zobaczcie, czekał na nas.
I co, cwaniaczku, bardzo fajnie, że się znalazłeś. <laughs>
To jest kot? Kotom do szkoły wstęp wzbroniony. Nie znacie regulaminu?
Spróbuj się tylko wygadać, a oberwiesz fangę w nos.
Noszę okulary i nie masz prawa mnie zbić.
Zamknij się, baranie. To jest cukierek i jest nasz, twój też, ale cichosza.
Ech. Dobra, zrobię to dla niego. Będę milczał.
Nie może siedzieć w klasie, zacznie miauczeć i wszystko się wyda.
Trzeba go gdzieś schować aż do przerwy.
A znasz takie miejsce, bystrzaku?
Ja znam, biegiem!
A?
Nic się nie bój, kotku, widzimy się na przerwie.
Żeby tylko Rosół nie sprawdzał, co się dzieje w toalecie.
No, szybciej, daj mu kawałek kanapki.
Hmm. Wszystko to bardzo piękne, ale czy będę musiał dzielić się z nim każdym śniadaniem?
Ma rację, ale jak mu zapewnić jedzenie?
A pomyślałeś, że Rosół prędzej czy później go tu znajdzie?
Ktoś miły powinien go zaadoptować, ale nie wiem kto.
A ja wiem.
Przerwa się jeszcze nie skończyła. Powinniście...
To jest cukierek. Może go pani przygarnąć?
A, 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 cia! A, cia! A, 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 cia! Przecież to kot! Zabierzcie go! Mam alergię! A cia!
E, uwaga, zwiewa!
O, o. Ej,
O!
Sio! A pójdziesz mi stąd? Oj, gdzie?
Proszę, panie dyrektorze.
Teraz do rzeczy. Czyj jest ten kot?
On jest nasz.
To znaczy wasz.
To, że jest nasz i jego też.
A? Wcale nie. Ja nie chciałem, ale się w końcu poddałem, bo, bo on jest taki, taki śliczny.
Yy, tak, w każdym razie szkoła to nie jest miejsce dla kota. Panie Dibon, zadzwoni pan do schroniska.
Tak jest, dyrektorze. Halo? Schronisko? Tak, ja zaczekam. Hmm? No tak, śliczny koteczek.
Halo, halo!
Ach.
Myślicie, że cukierkowi będzie dobrze w schronisku?
Mój tata mówi, że tam zwierzaki siedzą całkiem same w klatkach.
O, już się nie bój. Zostaniesz, pomieszkamy sobie razem. O? Mm-mm. Ja y, chyba go zatrzymam. Ktoś go musi dobrze wychować. Ma braki w wychowaniu.
Super! Rosół jest całkiem fajny, jak my, i też nie potrafi oprzeć się cukierkowi.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie Best Film. Reżyseria i kierownik produkcji Dorota Bień. W polskiej wersji udział wzięli.